Witaj, z tej strony Bartek Popiel z bloga bartekpopiel.pl i to jest druga część odpowiedzi na pytania czytelników związane z ich problemami dotyczące rozwoju osobistego. Pierwsza część była o motywacji, dzisiaj będziemy rozmawiać o celach. Większość ludzi nie wie, od czego zacząć, ludzie tak naprawdę nie wiedzą, co chcą w życiu robić, a te cele są bardzo, bardzo ważne. I teraz tak, żeby cokolwiek osiągnąć, żeby dokonać jakichś zmian, musisz wiedzieć, co chcesz osiągnąć. Nic się nie zmieni, dopóki nie będziesz wiedział, czego chcesz. Większość ludzi niestety nie wie, nie precyzuje tych celów, nie wiedzą, po co to robić, nie widzą w tym sensu, tak? I tak sobie żyją z dnia na dzień, wstają rano, idą do pracy, przychodzą z pracy, oglądają telewizor i tak dalej, i tak dalej. Nie mają sprecyzowanych, jakich ludzi chcą poznawać, jakie miejsca chcą odwiedzić, ile chcą zarabiać dokładnie pieniędzy, o ile chcą podnieść standard swojego życia, jak chcą wychować swoje dzieci i tak dalej, i tak dalej. Po prostu nie mają konkretnego celu. Żeby dobrze przejść przez to ćwiczenie, które tutaj Ci zaproponuję, potrzebujesz kartki, potrzebujesz coś do pisania, jakiegoś długopisu, trochę ciszy i czasu. Zatrzymaj teraz ten filmik i przygotuj sobie te rzeczy, bo to jest naprawdę bardzo ważna rzecz. Ok, lecimy dalej. Odpowiedz na następujące pytania. Zapisuj sobie te pytania i po każdym pytaniu możesz zapauzować filmik i szczerze na nie odpowiedzieć. No więc lecimy. Co chcesz osiągnąć, zanim umrzesz? Co chcesz osiągnąć, zanim umrzesz? Co chcesz posiadać? Jaki chcesz mieć dom? Czy to może chcesz mieć mieszkanie, a może chcesz mieszkać w apartamencie? Czy chcesz mieć domek na wsi, czy chcesz mieszkać w dużym mieście, gdzieś w centrum? Jak chcesz, żeby wyglądało twoje miejsce zamieszkania? Jaki chcesz mieć samochód? Czy to ma być van, czy to ma być mały sportowy i zadziorny samochodzik? Czy to na przykład ma być jakiś duży pick-up? Jaki chcesz mieć samochód? A może w ogóle nie chcesz mieć samochodu? Gdzie chcesz podróżować? Jakie miejsca chcesz zobaczyć? Kogo osobiście chcesz spotkać? Być może w twoim życiu pojawili się ludzie, których chciałbyś poznać. Na przykład Tony Robbins, Brian Tracy, wielu różnych trenerów, blogerów, szkoleniowców, być może pisarze, być może jacyś reżyserzy i tak dalej, i tak dalej. Kogo chciałbyś spotkać osobiście i z kim porozmawiać? Ile chciałbyś zarabiać miesięcznie? Jakie pieniądze ty sobie wyobrażasz? Jakie pieniądze chciałbyś zarabiać? Na co byś wydał te pieniądze, gdybyś tyle właśnie zarabiał? I na każde z tych pytań wypisz co najmniej 10, a najlepiej około 15 odpowiedzi. Siądź i wypisz 15 miejsc, które chciałbyś zobaczyć, tak? Kogo chciałbyś spotkać osobiście, no ile chciałbyś zarabiać, no to tutaj nie będzie 15 odpowiedzi, ale wystarczy jedna. I pamiętaj, że im więcej od życia chcesz, tym więcej dostaniesz. Czym wyższe będziesz miał wymagania, tym większe będziesz dostawał nagrody. Ok, więc pracuj z tą kartką, pracuj z tym długopisem i wróć do oglądania dalszej części filmu.
I teraz, jeżeli już wykonałeś to ćwiczenie, a jeżeli nie, to będzie dopiero fajna zabawa. Czekałem tak naprawdę na ten moment. Naprawdę czekałem, <laughs> bo to jest bardzo ważny moment w tym momencie. Dlaczego kazałem Ci wypisywać te listy? Otóż widzisz, chciałem, żebyś wziął kartkę i odpowiedział na te pytania. Tak? Ponieważ wiem, że od tego się zaplanowanie. Ja wiem, że to jest nudne, że to może nie być takie fascynujące, ale tak naprawdę to dopiero daje jakieś konkretne efekty. I zdaję sobie z tego sprawę, że zrobiła to może jedna osoba na 10, albo nawet nie. I teraz będzie może coś, co trochę Cię zaboli, ale widzisz, jak chcesz dokonać jakichkolwiek zmian w swoim życiu, jak nawet nie chcesz włożyć ani grama wysiłku w napisanie prostej listy. Nie chciało Ci się wziąć kartki, nie chciało Ci się wziąć długopisu i nie chciało Ci się odpowiedzieć na te pytania. I Ty marzysz o podróżowaniu, Ty marzysz o dużych pieniądzach, Ty chcesz mieć biznes. No zastanów się trochę, jak chcesz w ogóle tego dokonać, jak chcesz dokonać tych zmian, jak nawet nie chciało Ci się wziąć kartki i długopisu i odpowiedzieć na takie banalne pytania. To jest właśnie, widzisz, ja wiem, że takie coś może zaboleć, tak? No ale to jest prawda. Wiesz, podróżowanie również wymaga wysiłku, założenie biznesu wymaga wysiłku, wymaga chodzenia, wymaga ciągłej nauki, wymaga wprowadzania wiedzy w życie, a tobie się nie chciało nawet wziąć kartki długopisu, żeby odpowiedzieć na kilka prostych pytań. No więc widzisz, jeżeli nie chciało Ci się włożyć wysiłku w to, żeby odpowiedzieć na pytania, to mniemam, że tym bardziej nie będzie Ci się chciało włożyć wysiłku w to, żeby zacząć podróżować, żeby zacząć poznawać ludzi, żeby zacząć być bardziej śmiałym, żeby założyć własny biznes. Tak to niestety wygląda. Słuchanie i oglądanie jest fajne, bo nie wymaga działania. I musisz wiedzieć, że nic się nie zmieni w Twoim życiu, jak Ty sam się nie zmienisz. I wszystko może się zmienić, jak Ty sam chociaż trochę się wysilisz. Jak Ty sam chociaż trochę się zmienisz. To nie jest jakaś wielka filozofia, ale taka jest prawda. Widzisz, nie każę Ci machać łopatą albo kilofem. Siedzisz wygodnie na swoim tyłku, jedyne co masz zrobić, to pomachać trochę ręką. I zapewniam Cię, że przy odpowiadaniu na te pytania nawet się nie spocisz, obiecuję Ci to. Siedzisz wygodnie, nie wymaga to od Ciebie wielkiego wysiłku fizycznego, po prostu trochę się zastanów, zaplanuj swoje życie. Widzisz, młodych par na przykład spędza mnóstwo czasu planując swoje wesele, natomiast w ogóle się nie zastanawiają nad tym, jak będzie wyglądało dalsze ich życie. Nie planują swojego życia, nie mają konkretnych celów, co oni chcą razem osiągnąć, no ale nad planowaniem wesela to spędzają mnóstwo czasu. I tak to wygląda. Nie będę przedłużał jakoś specjalnie tego szkolenia, ponieważ jest mnóstwo materiałów na temat tego, jak wyznaczać sobie cele. Ja myślę, że takim dobrym startem, dobrą podstawą będzie e-book Wandy Loskot. I to jest taki e-book Zaplanuj swoje życie. Tam są różnego rodzaju pytania, na które warto sobie odpowiedzieć. Nie musisz tego e-booka całego drukować, ale warto, żebyś po prostu sobie wziął kartkę, zapisał pytania, które Wanda tam zadaje w tym e-booku i odpowiedział szczerze na te pytania. Ja myślę, że to będzie taki pierwszy dobry krok naprzód. I tego e-booka, link do tego e-booka znajdziesz w opisie tego filmiku na YouTubie, a także na blogu bartekpopiel.pl. Także mam nadzieję, że dzisiaj to był dla Ciebie trochę taki zimny prysznic, że wreszcie że weźmiesz się po prostu do roboty, bo tak jak powiedziałem, nic się nie zmieni, dopóki Ty sam się nie zmienisz. Jeżeli chcesz mieć rzeczy, których do tej pory nie miałeś, no to musisz robić rzeczy, których do tej pory nie robiłeś. To jest proste. Więc widzisz, jeżeli Ty myślisz, no ale ja się tak całe życie zachowywałem, tak to zawsze było, że ja sobie oglądałem materiały, no to właśnie, widzisz, jeżeli tak się do tej pory zachowywałeś, no to takie masz efekty. Tak to niestety wygląda, więc działaj, po prostu weź kartkę, długopis i od tego zacznij swoją zmianę. Pozdrawiam serdecznie, mówił Bartek Popiel z bloga bartekpopiel.pl.